Wyznaczmy na początek równanie prostej k. Możemy to zrobić w oparciu o równanie kierunkowe prostej. Zwróćmy uwagę, że ta prosta przecina oś y w tym punkcie o współrzędnych 0, 3. Ta trójka, druga współrzędna, to jest współczynnik b tej prostej. Natomiast współczynnik a, czyli współczynnik kierunkowy, możemy odczytać w ten sposób, że przemieszczając się z tego punktu o jedną jednostkę do góry i jedną jednostkę w prawo, otrzymujemy współczynnik równy 1/1, czyli 1. To tutaj po prostu zapiszemy x. Tak, jedynki nie będziemy zapisywali przy tym x. Wiemy już, że współczynnik a jest równy 1. I teraz mamy dwie opcje rozwiązania. Możemy podstawić do tej równości, do równania tej prostej, kolejno każdą z prostych z odpowiedzi i sprawdzić, czy wyjdzie nam x w postaci liczby całkowitej oraz y w postaci liczby całkowitej. Takie rozwiązanie, domyślacie się, będzie dość długie, no i może wygenerować jakieś błędy w obliczeniach. Dlatego proponuję, żebyśmy spróbowali narysować proste z odpowiedzi EFGH. Można to zrobić w bardzo łatwy sposób, bo jeżeli skorzystamy ze współczynników, tutaj to, co podkreśliłem, to jest współczynnik B. Współczynnik B odpowiada za miejsce przecięcia z osią Y, czyli to jest ten punkcik. A następnie skorzystamy z współczynnika A, który określa nam, w którą stronę i o ile jednostek mamy przesunąć zaznaczony punkt, żeby otrzymać prostą. No to zobaczymy, co nam wyjdzie. Ta jedynka u góry oznacza przesunięcie w górę lub w dół. Trójka na dole, liczba ogólnie na dole, będzie oznaczała przesunięcie w prawo lub w lewo. Więc jeżeli mamy 1 u góry, to oznacza, że musimy się przesunąć z tego punktu 1 w górę. Trójka na dole oznacza, że musimy się przesunąć o 3 jednostki w tym kierunku. To będzie taka prosta. O, i tutaj druga część. Mniej więcej. A mieliśmy znaleźć prostą, która przecina prostą K w punkcie o obu współrzędnych całkowitych. No tutaj na pewno nie mamy współrzędnych całkowitych, więc przeskakujemy na następną prostą. Patrzymy na współczynnik A. To oznacza, że musimy się przesunąć o jedną jednostkę do góry, dwie jednostki w prawo. Czyli ta prosta będzie przechodziła teraz w ten sposób.
O. I tutaj już widać, że szukany punkt ma współrzędne całkowite. Więc to będzie prawidłowa odpowiedź, jedna z prawidłowych odpowiedzi. Następnie narysujmy jeszcze może prostą z odpowiedzi G. Tutaj widzimy współczynnik A jest równy 1, więc z tego punktu musimy się przesunąć jedną jednostkę w górę, jedną jednostkę w prawo. Otrzymujemy taki punkcik. No tutaj to nawet nie ma co rysować, bo te proste będą do siebie równoległe, ponieważ współczynniki kierunkowe są identyczne. No i jeżeli mamy współczynnik a równy 3, to jest inaczej 3 pierwsza, co oznacza przesunięcie o 3 jednostki w górę, 1 w prawo. O, tak by ta prosta wyglądała. Nie ma przecięcia z prostą K w punkcie o współrzędnych całkowitych, więc tutaj już nie ma tematu. Teraz narysujmy te proste. No, w tym celu będę potrzebował troszeczkę dłuższej osi Y, tak żeby udało mi się zaznaczyć szóstkę, minus szóstkę. O, dobra. I teraz tak, minus szóstkę mamy tutaj. Z tego punktu przesuniemy się o jedną jednostkę w górę i trzy jednostki w lewo. Tak jakbyśmy mieli 1 podzielić przez minus 3. Ja ten minusik wrzuciłem do mianownika po to, żeby mi się łatwiej rysowało. Mógłbym też tak zapisać ten ułamek, tylko że to przesunięcie o jedną jednostkę w dół byłoby problematyczne, bo brakuje mi ekranu. No więc jeszcze raz, przesuwam się o jedną jednostkę w górę i trzy jednostki w lewo, czyli będę startował tutaj z tego punktu. To będzie taka prosta i ona będzie tutaj się przecinała tutaj w tym punkcie. No już widzę, że te proste nie przetną się w punkcie o współrzędnych całkowitych. To rysujemy następną prostą. Tak, tu mamy minus jedynkę, co oznacza przesunięcie w górę 1, w lewo 1. O, w ten sposób. No znowu nie mamy przecięcia w liczbach całkowitych. Następnie minus 2, współczynnik minus 2 to jest tak, jakbyśmy mieli 2 podzielić przez minus 1, czyli 2 w górę, 1 w lewo.
O, w ten sposób. O, i tutaj już to przecięcie mamy. Widzisz, w tym punkcie mamy obie współrzędne całkowite, więc to będzie prawidłowa odpowiedź, a mieliśmy w zadaniu wybrać dwie odpowiedzi, tak aby to zdanie było prawdziwe. No i zrobione. Mam nadzieję, że takie rozwiązanie Wam się spodobało. Będziecie od tej pory korzystali z interpretacji współczynników występujących w równaniach prostych. Warto to robić w miarę możliwości oczywiście, no bo taka metoda rysowania jest znacznie szybsza. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnych odcinkach. A i pamiętajcie o udostępnianiu rozwiązań, bo dzięki temu ten kanał się rozwija. Dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!